Zobaczmy, czy dadzą nam jakąś pracę. Error. Kim jesteś? Ja cię nie znam, mój tata cię nie zna, a jeśli nie zaczniesz się zaraz tłumaczyć, to nie będziemy chcieli cię poznać. No kim jesteś? Jestem Kate Wright z rodziny Wrightów. A teraz powiesz mi w końcu, co tu robisz? Szukam pracy. Czy rodzina Wrightów kogoś potrzebuje? Nie wiem, czy to się na coś przyda, ale mógłbym zapytać tatę. Byłoby to bardzo miłe z twojej strony. Poczekaj. Odwraca się i puka do drzwi. Tato? Wsadza głowę do środka i wymienia z kimś parę słów, po czym wraca i pokazuje drzwi głową. Możesz wejść, ale uważaj. Tato ma dziś wredny humor. Dzięki. Twarz tego starego mężczyzny pokrywają zmarszczki. Wygląda, jakby nie umiał robić nic poza krzywieniem się. W jego gęstej siwej fryzurze ostało się tylko kilka brązowych włosów. No gadaj, człowieku z dziczy. Kim jesteś i czego chcesz? Nazywam się Tommy. Interesuje mnie ta robota. Bez jaj, uśmiecha się szyderczo. A więc miło mi cię poznać, Tommy. Miło, że nas odwiedzasz. Cholernie dobrosąsiedzko. Szyderczy uśmiech zmienia się w marsową minę, kiedy ci się przygląda. Szukasz pracy u Wrightów, co? Tak, ja... Tak się składa, że moja rodzina to Wrightowie. Związki krwi są silniejsze od wszystkiego. Krzywi się. Co sprawia, że wydaje ci się, że mógłbym chcieć w mojej rodzinie takiego wiechowego śmiecia jak ty? Co? Mam wystarczająco dużo ludzi do mokrej roboty. A więc wypróbuj mnie. Pozwól mi dowieść swojej wartości. Przygląda ci się przez chwilę. No dobrze. To, że nie należysz do rodziny, może się nawet przydać. Masz dzieci? <laughs> Z tego co wiem, to nie. Jeden z moich synów, mój chłopiec, Richard, niedawno odszedł. Przedawkowanie prochów. Jet. Jak mogę pomóc? Chcę wiedzieć, który dealer dał Ricardowi to gówno i zmusił go, żeby je zażył. Moi chłopcy wracają z niczym, zawsze gdy ich wysyłam, by się czegoś dowiedzieli. Może ktoś, kto nie jest Wrightem, dałby radę coś wskórać. Dobra, wezmę tę robotę. Kiwa głową. W porządku. A teraz słuchaj. Jak znajdziesz tego skurwysyna, który zabił mojego chłopca, to go nie zabijaj. Po prostu wróć tu i podaj mi imię tego trupa. Płomień w oczach. Już ja się nim zajmę. Znaleźć osobę, która dała mu jet, ale nie skrzywdzić jej, tylko wrócić tu i powiedzieć. Rozumiem. Okej, prowadzimy śledztwo w sprawie otrucia. Znaczy zabójstwa. Więc od czego najpierw zacząć? No, najlepiej zacząć od sekcji zwłok. Więc idziemy na Golgotę.
Golgota. Teraz musimy znaleźć jego grób. Ten grób był gdzieś tutaj. Tu? Chyba nie. Może ten. Tak. Richard Wright. Dobra, rozkopujemy go, tylko... Sulik, ty masz chyba łopatę. Teraz nie, nie tak. Trzeba na tym grobie użyć symbolu lornetki. Ten odór bijący od ciała to trucizna rad skorpiona. Ten dzieciak nie umarł od przedawkowania jetu. Został otruty. Aha. I 500 PD. Za odkrycie prawdy. Sulik. Zabierz z powrotem łopatę. No dobra, to co teraz? Ktoś musiał przyrządzić tą truciznę. Ktoś, kto się na tym dobrze zna. Żeby tak spreparować to. Wymieszać to z tym jetem. No, musiał to być jakiś aptekarz. Lub jakiś chemik, no. Jedyną taką osobą w Nowym Reno jest Renesco. Idziemy go przycisnąć. Czy sprzedałeś jet Ricardowi Wright? Nie próbuj nawet obciążać mnie tym oskarżeniem. Jak chcesz wiedzieć, kto to zrobił, to zapytaj Tweedle dupka i Tweedle debila. Co? Czy wciąż jeszcze sprzedaje jet zakropiony arszenikiem? Ha! Nie sądzę, że to był arszenik, ale myślę, że on został otruty. Otruty? O czym ty bredzisz? Stan ciała wskazywał na zatrucie jadem rad skorpiona. Myślę, że umarł, ponieważ jego jet był zatruty, a nie z powodu przedawkowania. Rad skorpion? Renesco nagle zamiera w bezruchu, jakby sobie właśnie coś przypomniał. Ty coś o tym wiesz, prawda? Hej, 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 poczekaj chwilę. Nie zadzieraj ze mną, Renesco. Spróbuj tylko się z tego wykręcić, a dołączysz do Ricarda, rozumiesz? Poczekaj chwilę, słuchaj, ja nie sprzedałem nic dzieciakowi. Nigdy niczego ode mnie nie kupował. Poproszono mnie o przygotowanie jetu zakropionego jadem rad skorpiona, ale ja nie sprzedałem go temu dzieciakowi. Poproszono cię o zrobienie zatrutego jetu? Dla kogo? Salvatore go zażądali. Powiedzieli, że to specjalne zamówienie. Nie wiedziałem, że chcieli go dać dzieciakowi Wrightów. Musisz mi uwierzyć, ja nie otruwam dzieciaków. Dobrze, już dobrze, wierzę ci.
Wracamy. Powiedzieć Wrightowi, co tak naprawdę się wydarzyło. Znowu ty. Wiesz już, kto zabił mojego chłopca? Twój syn nie umarł z powodu przedawkowania. Został otruty. Co? Otruty? O czym ty gadasz do licha ciężkiego? Został otruty jadem rad skorpiona. Przedawkowanie jetu było tylko kamuflażem dla otrucia. Zakładając, że na chwilę w to uwierzę, a nie twierdzę, że wierzę, to kto otruł mojego syna i dlaczego miałby się kłopotać napychaniem go jetem? Mówi się, że to Salvatore. Napompowali go jetem zakropionym jadem rad skorpiona i pozwolili ci znaleźć zwłoki. No i po co do licha mieliby to zrobić? Nie wiem, może powinieneś ich o to zapytać. Gapi się na ciebie przez dłuższy czas, aż w końcu wymyka mu się z ust suche westchnienie. Dajesz mi odpowiedź, a ja nie mogę z nią nic zrobić. Salvatore, szlag by to trafił. Bierze głęboki oddech. Coś nie tak? Czy wiesz, w co te dranie Salvatore są uzbrojeni? W te cholerne miotacze światła. Jeden Salvatore z takim wyposażeniem może bez mrugnięcia okiem zabić całą moją rodzinę. Żeby sobie z tym poradzić, potrzebowałbym... Czego? Ale zanim wgłębimy się w szczegóły, uregulujmy najpierw należności. Oto trochę waluty za fatygę. Plus nieco amunicji. Trunek z mojego prywatnego składziku. I kolejna robota, o ile cię to interesuje. Interesuje mnie to. Tak się składa, że niedawno natrafiłem na mapę wskazującą na istnienie starej bazy wojskowej w górach, niedaleko stąd. Dostaniesz się tam i zajmiesz się wszystkim. Dobrze, pójdę to sprawdzić. Kiwa głową i uśmiecha się. W porządku. Wróć, kiedy dostaniesz się do środka, a dopilnuję, by cię dobrze wynagrodzono. A teraz, jeśli chodzi o umiejscowienie bazy, skieruj się na północ, potem Wright podaje ci współrzędne bazy wojskowej. W porządku, pójdę to sprawdzić. Wrócę, kiedy dostanę się do środka. Okej, dostaliśmy namiary na bazę wojskową Sierra. Całkiem fajna lokacja.
A teraz zajmiemy się jeszcze dwoma pomniejszymi questami z Nowego Reno. Pierwszy jest związany z panią Wright. Zleci nam ona zniszczenie tej gorzelni. No ale żeby pojawiła się odpowiednia opcja dialogowa, musimy najpierw z kimś pogadać o rodzinach mafijnych z Nowego Reno. Dwie osoby opowiadają o nich. Ojciec Tuli i jeszcze taki jeden gościu, który jest w Alei Dziewic. To on. Pogadajmy z nim. Uśmiecha się, pokazując błyszczący złoty ząb. Jego woda kolońska jest tak ostra, że aż cię zatyka. Witam cię, mój bracie, w błyszczącym mieście Nowe Reno. A ty jesteś? Jestem Jules i czułbym się wyjątkowo szczęśliwy, gdybym mógł się z tobą zaznajomić, pokazać ci okolice i zapewnić wszystko, czego tylko szukasz. No dobra, jak możesz mi pomóc? Możesz opowiedzieć mi trochę o Nowym Reno? Czy Jules może opowiedzieć ci o Nowym Reno? Do licha, jasne! Pierwsza rzecz, którą warto wiedzieć. Reno jest rządzone przez cztery rodziny. Mordino, Salvatore, Bishop i Wrightów. Każda z nich wycina swój kawałek z reńskiego ciasta. Opowiedz mi o rodzinach. Widzisz, kolejna rzecz, jaką musisz wiedzieć o Nowym Reno, to to, że tu nic nie jest za darmo, a skoro tak, to uważnie przyglądaj się towarom. Zapłać mu 75 dolców. No dobra, która spośród wspaniałych rodzin interesuje cię? Opowiedz o rodzinie Wrightów. Wrightowie, ha! Wrightowie są jedyną rodziną, która jest rodziną, bo widzisz, inne rodziny używają do czarnej roboty najemników i innych oprychów. Ale rodzina Wrightów jest rodziną Wrightów, rozumiesz? Są rodziną? Ilu ich jest? Prawie 20 albo i więcej pełnokrwistych Wrightów. Co kontrolują Wrightowie? Nie mają kasyna, robią głównie alkohol, który sprzedają innym rodzinom. Więc jeśli szukasz bimbru, Wrightowie siedzą w dużej posiadłości we wschodniej części miasta. No dobra, o to nam chodziło, dzięki. Teraz wracamy do pani Wright i powiemy jej, czym się zajmuje jej mąż. Bo jakoś dziwnym trafem jeszcze tego nie wie.
Kobieta podskakuje. Ojej, ależ się przestraszyłam. Patrzy na ciebie z ukosa. Tak, tak. Kim jesteś? Ja, ależ jestem pani Ethel Wright, przewodniczącą tutejszej Unii Wstrzemięźliwości. Przygląda ci się. A ty kim jesteś? Jestem Tommy. Chcę panią o coś zapytać. Ojej, jesteś dzikusem, prawda? Twój akcent cię zdradził. Podnosi głos i zaczyna mówić wolniej. Cóż, pozwól, że powitam cię w naszym mieście. Kobieto, nie uskarżam się ani na głuchotę, ani na głupotę. Rozumiem cię doskonale, nawet kiedy nie wrzeszczysz. Och, przepraszam najmocniej. Zdaje się być zmieszana. Wybacz, ja tylko myślałam, cóż, nieważne. Zapomnijmy o całej sprawie. Co mogę dla ciebie zrobić? Kilka pytań odnośnie Nowego Reno. A więc o co chcesz mnie zapytać? Pani mąż jest głową rodziny Wrightów, prawda? Tak, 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 to on. Przepraszam, znasz mojego męża? Nie osobiście, ale wiem, że Wrightowie kontrolują dystrybucję alkoholu w całym Nowym Reno. Marszczy brwi. A cóż ty za bzdury wygadujesz? Dystrybucja alkoholu w Nowym Reno? Znam mojego męża. Ma skłonność do alkoholu, ale walczy z nałogiem. Aha, walczy też z każdym, kto stanie na drodze jego alkoholowego imperium. Och, dobry Boże, co za tupet! To są bardzo poważne oskarżenia, drogi panie. Wiem o tym, ale... Może publiczne oczernianie obcych ludzi jest standardową praktyką w twoim plemieniu, ale w Nowym Reno trzeba mieć nie lada tupet, żeby szkalować przy mnie mojego męża. Słuchaj, ja tylko twierdzę... Nie, to ty posłuchaj. To żaden sekret, że w przeszłości mój mąż miał prywatną aparaturę destylacyjną. Tak czy inaczej przyrzekł mi, że to tylko na jego własny użytek. I na moją prośbę rozmontował go. Naprawdę? Może powinna pani... Co więcej, mój mąż zobowiązał się pomóc mi w sprowadzeniu na dobrą drogę wszystkich zbłąkanych owieczek. Jak ci nie wstyd? Podejrzewać mojego męża o sprzedawanie alkoholu innym ludziom to... To prawda, pani Wright. Pani mąż handluje alkoholem w Nowym Reno. Nie jest chlubą, tylko zakałą tego miasta. Niech mi pani pomoże, a wspólnie położymy kres temu paskudnemu procederowi. Marszczy brwi, kładzie ręce na biodrach. Przyjrzę się temu, możesz na to liczyć. Ale jeśli okaże się, że nie masz racji, lepiej nie pokazuj się więcej w tym mieście. Spotkajmy się jutro rano w kościele, wtedy porozmawiamy. W porządku, do zobaczenia. No dobra, to idziemy do tego kościoła. Chodzi oczywiście o kościół ojca Tulego.
I musimy poczekać do rana. Dobra, więc... Tak, najpierw do północy. I jeszcze 6 godzin. Mamy 6 rano. I co, przyjdzie tu czy nie? Nie widzę jej nigdzie. Może w środku już jest? Nie. Tylko ten tu leży. No jest 6 rano. Nie ma jej. Może poczekajmy jeszcze godzinę. O, jest! Widzisz panią Wright. Wygląda na załamaną. No i? Czego się pani dowiedziała? Wszystko to prawda. Wszystko, co usłyszałem od ciebie, to szczera prawda. Aparatura wcale nie została rozebrana. Nie została. Ufałam temu człowiekowi, ale alkohol był silniejszy. Zrobił z niego kłamcę. Oszukał własną żonę. Pozwól jej się wygadać. Wzbiera w niej gniew. Zmuszę go, żeby dotrzymał danej mi obietnicy, nawet gdybym musiała zniszczyć tę aparaturę. Własnymi rękami. A potem Oliwier i ja porozmawiamy sobie. Zobaczymy, co ten mały oszust ma do powiedzenia. Gdzie jest ta aparatura? Mogę ją dla pani zniszczyć. Naprawdę? Ja cóż, dobrze. Znowu się rozkręca. Jest w podziemiach starej stacji kolejowej. Za naszym domem. Zniszcz ją, rozerwij na strzępy. Niech nic z niej nie zostanie. W porządku. Ale nie chcę, żeby moim dzieciom stała się krzywda. Żadnego wymachiwania bronią. To nie są źli ludzie, po prostu dali się oszukać. Zrobię wszystko, żeby to zmienić. Dobrze, proszę się nie obwiniać, nikomu nie stanie się krzywda.
Okej. Idziemy zniszczyć aparaturę. Tak, teraz trzeba się zakraść tak za któryś z tych zbiorników i użyć na nim nauki lub naprawy. No jeśli mamy bardzo niską umiejętność nauki i naprawy, to możemy użyć łomu. Ale my użyjemy nauki, bo mamy jej naprawdę wysoki poziom. Tylko że jeszcze tak, przydałoby się to zrobić razem ze skradaniem. Bo jeśli by zauważyli, że coś tam majstrujemy, to by nas zaatakowali. Udało ci się zniszczyć destylarnię rodziny Wrightów. Okej. Teraz jeszcze tutaj zajrzymy. Tu jest ukryta skrzynka. Weźmiemy sobie to i to. Tutaj może coś jest? Nie. Nic ciekawego. Teraz z tych stołów chyba możemy jeszcze świsnąć wódę. Okej. Wracamy po raz kolejny tą samą drogą do kościoła. Czy już? Rozwalona na strzępy. Nic z niej nie zostało, sprawa załatwiona. Łza spływa jej po policzku. Dziękuję ci. Udało ci się poskromić straszliwe zło, czające się w Nowym Reno. Nie wiem, jak mam ci dziękować. Trochę u mnie cienko z gotówką. Na to możemy łatwo zaradzić. Chodź ze mną. Idź z nią. Proszę bardzo. Wszystko, co znajduje się, jest twoje. Pieniądze na podróż i podręczne narzędzie, które służyło mi do wbijania rozumu w niektóre szczególnie zakute pały. <laughs> Dziękuję ci za wszystko. To ja pani dziękuję, pani Wright. Co to za narzędzie? Kij baseballowy. Unikatowa broń.
Moc aż 31 maksymalnie. Całkiem sporo. Może wypróbujmy ją na Markusie. <laughs> Markus, stój. Wow. Całkiem nieźle. Chyba nam nie odda, nie. Musielibyśmy go przez dłuższy czas atakować, żeby się obrócił przeciwko nam. No, dla postaci, która walczy bronią białą, to prawdziwy larytas. No dobra. Teraz... Nie tędy, tędy pójdziemy znowu. Załatwić jeszcze jedną sprawę. Gdzie jest mój samochód? Gdy zbliżasz się do miejsca, gdzie był zaparkowany wóz, zauważasz niewyraźne ślady kół prowadzące na północ. Idź po śladach. Samochód nam świsnęli. To mój wóz. Tu nic nie wskuramy. Pogadajmy z szefem. Tak, możemy albo wystrzelać wszystkich, albo odzyskać samochód drogą pokojową, wykupując go i przy okazji też wykupić ulepszenia do niego. Więc tak zrobimy. Skąd masz ten krążownik, szos? Podoba mi się jego wygląd. Masz na myśli tego Highwaymana za drzwiami? Masz rację, że ci się podoba jego wygląd. To cudowna maszyna. Niedawny nabytek. Właśnie chcemy go trochę przystroić, dodać kilka ulepszeń, a potem opylić staremu Bishopowi. Sprzedać Bishopowi? Do diaska. Mogę dać ci tyle samo co Bishop, a nawet trochę więcej. Chcesz dać tyle co Bishop? Człowieku, to mnóstwo kapuchy. Kupa dolców. No a do tego on jest jedną z największych szych w Reno, co nie? Czy 1000 dolców zmieni twoje zdanie?
No dobra, układ stoi. Po cichu przelicza pieniądze i wsadza do kieszeni. Highwayman jest twój. Oczywiście nie ma bateryjek zasilających ani żadnego z tych specjałów, które miałem dodać. O jakich specjałach mowa? No wiesz, podrasować ładowarkę baterii, podkręcić silnik, trochę wyczyścić wnętrze, nadać mu trochę połysku, dodać mosiężną obwódkę wokół tablicy rejestracyjnej, no i wyrzucić trochę tych śmieci z bagażnika, żeby zrobić więcej miejsca. Interesuje cię to? 500 dolców. No dobra, niech będzie. Okej. Tylko tak, nie dostaliśmy punktów doświadczenia za pokojowe odzyskanie samochodu. Trochę to jest zabagowane. Żebyśmy je zdobyli, wystarczy zacząć z nim nową rozmowę. Okej, <laughs> już można skończyć. I jest 750 PD. No i jeszcze możemy mu ukraść całą forsę, którą mu daliśmy. Zobaczmy, czy nam się to uda. Kasa. Okej. Może jeszcze to sobie weźmiemy. Udało się. No dobra, popatrzmy teraz na status. Tak, baza wojskowa Sierra. A, tu jeszcze ten quest z tym Westinem w RNK. To tym się zajmiemy, jak wrócimy ze Sierry. Tu jeszcze zlikwiduj Salvatore. Później się zastanowimy, czy kończyć tego questa. No to jedziemy do bazy wojskowej Sierra.